Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z Darkest Dungeon. E, słuchajcie, na ten moment nie mam do rozwalenia żadnego bossa, żadnych ciekawych przedmiotów też nie mamy, ale za to mamy zatokę na bardzo niskim poziomie, więc dzisiaj pójdziemy sobie polewelować troszkę zatokę, tym samym polewelować też nasze postacie, naszych bohaterów. Idziemy dzisiaj trzeciolevelowymi. Na pierwszej pozycji trendowaty z piórem Antenata i z maską berserka. Zajebiste, lubię bardzo te itemy. An-, przepraszam, antykwariuszka pod obrażenia, bo nie, nie mamy za dużo ziome-, e, ludzi od obrażeń, z legendarną bransoletą i z głową Dismasa. Yy, badaczką zarazy z fiolką wiedźmy i z fiolką bluźnierstwa, żeby podbić jej ogłuszenie, i z okultistem, który będzie miał lampion Antenata oraz głowę Juni. E, także zatoka średnia, jasny tamburyn do zgarnięcia będzie po prostu na sprzedaż. Najzwyczajniej w moi kochani w świecie. Ja sobie teraz jeszcze włączę zatokę. Co my bierzemy ciekawego na zatokę? I ruszamy w drogę. Dzisiaj chciałbym dwie wyprawy zrobić. Chciałbym to tak w miarę na szybko zrobić i może w następnym odcinku pójdziemy na jakiś najmroczniejszy loch, jakiś zbadać, jak to w ogóle wygląda. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. E, średnia... A, jeszcze sekunda, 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 sekunda. Jeszcze chciałem zobaczyć u survivalistki, czy... E, oni są zbufowani. Ty masz spoko. Tylko na siebie. No właśnie. Weźmiemy sobie to. Pijawki. Jakby jakaś choroba miała wejść. No ten to jest taki... Niech se będzie. Tworzy losową błyskotkę, jeden kompan. Okej, weźmy to i... I tak to zostawmy. No i ty jakieś, żebyś mógł się jakoś fajnie zbufować, to sobie zrobisz odbicie i zaraz to pozamieniamy, dobra? I ty zamiast tego dasz sobie odbicie, a ty zamiast tego dasz sobie pijawki. Dobra, i tak to zostawimy. E, ruszamy, zobaczymy jak nam pójdzie, bo jednak jest tylko na czwartym poziomie ta zatoka, także wypadałoby ją trochę wbić. A na razie nic innego do roboty i tak zbytnio nie mamy. Dobra, łopaty bierzemy sobie dwie, serum bierzemy, nie bierzemy, bandaże cztery aż, ok. Lecznicze zioła dwa. Ok, zrobimy tak, kościane klucze dwa. A weźmy trzy, woda święcona jedna, ok. I standardowo czternaście pochodni. Dobra. Myślę, że tak możemy ruszać. Wszystkie itemy rozdane, rozdane. Dobra. Let's go. A, jeszcze wysłałem zbrojmistrza na wyleczenie choroby, tego wam nie pokazałem, to zrobiłem sobie poza odcinkiem.
Także e, to na tyle by było z tego, co zrobiłem poza odcinkiem, czyli niewiele. No a dzisiaj spróbujemy sobie trochę na zatoce pograć.
The smell of rotting fish is almost unbearable.
Mm, wow, kurwa, to jest takie wielkie? No dobra, może być ciekawie. Okej. Tutaj oczywiście zioła lecznicze. To chyba trochę mało ich wziąłem jednak. No może nie? Kurwa, ile przedmiotów. Nice. Dobra, mamy pierwszą bitwę. Zaskoczenie, spoko. Yy... W sumie to przekleństwo jest trochę niepotrzebne. Kurwa. Dobra. Okej, zrób tak, no. Tutaj bardziej by się przydało. Na pewno zarazę będziemy wrzucać w chuj, bo ma dużo ochrony. W sumie ja nie będę miał tutaj jak ściągać ochrony, to jest bardzo złe dosyć. No dobra. Wrzucałem mu trutkę ile tylko się da. Yy, I ty musisz tak. Okej, bez kryta niestety. Dobra, fala stresu. Okej, okay, dziewiętnaście stresu, bardzo dużo. No i on pewnie zajebie, co? Ukłucie tętnicze? Unik, okej, spoko. jedenaście szybkości ma ten śmieć, co jest w ogóle? Dobra, kolejna trutka. No tutaj będziemy się bawić tą trutką. Okej, fala stresu na okultista. No nie mam go jak zaje- zaciukać. Dobra, już mam. E, okej, to możemy zrobić to... Mm. Możemy go sobie przyciągnąć, krytyk, zajebiście.
Masterfully executed.
I ktoś go dobije. E, ty możesz go dobić. Okej, zajebiście, udało się.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Antykwariuszka, be like. E, ty napierdalaj. Pudło, okej. Ukłucie tętnicze, krwawienie. Okej. Bardzo du- O ja pierdolę. Dobra, zaraz będziemy leczyć. Eee, artyleria czy... Okej, arty... cokolwiek, jakiekolwiek obrażenia w niego. Nie... Możemy go sobie ogłuszyć. Tak zróbmy. Odporność! Szansa na to była naprawdę znikoma. Dobra, ale on się wywala. Ty na pewno użyj sobie bandagę, bondagę i... Uderz. Okej, za sześć. Dobra.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
Okej, spoko przedmioty jakieś. Yy, zjedz sobie ten prowiant, bierzemy sobie akty yy, i lecimy dalej. Światełko w tunelu.
The match is struck. A blazing star is born.
Okej. Taka drużyna bez, bez obrażeń. Jestem bardzo ciekawy, jak to pójdzie, nie? Generalnie. Taki testing trochę. Okej, pułapka, ale unik na szczęście, bo bez zwiadu.
The way is lit, the path is clear.
Okej, plecak, otwierasz.
We require only the strength to follow it.
Ło, kurwa mać. Ale golda, nice. Dobra, kolejna lokacja, witam, witam. Okej, bez y, bitwy. Yy, dobra, pójdziemy sobie tutaj. Pierwsza przeszkoda, a ja mam tylko dwie łopaty.
Another mariner, another misfortune.
No dobra, nie wiem, czy to była najlepsza decyzja podjęta w tej serii, ale tego nie dotykamy. No i zobaczymy, czy będzie bitwa, czy nie będzie. No i jest bitwa, okej. Dobra, mamy zaskoczenie. Yy... Granat zarazy. Na pewno. Okej, pięć. Yy... Artyleria.
A singular strike!
Krytyk za trzynaście, zajebiście. Kurwa, jeden H P mu zostanie, ale unlucky. Spróbuj tego. szesnaście, okej. A ty w takim razie dobij tego. Dobra, krytyk za siedemnaście, co jest?
Continue the onslaught.
Okej, ładnie.
Destroy them all.
No dobra, ten się niestety ruszy, no. Okej, morska bryza. Wyhealował grubego. Nie możemy pozwolić na to, żeby on się ruszył, nie? Bo on zada bardzo duże, znaczy żeby on wybuchł, bo on zada bardzo duże obrażenia. Okej, uniki, zajebiście. Dobra, on się wyjebał.
Death by inches.
jedenaście szybkości, to kurwa potwór, nie? E, to teraz tak, na tego nakładamy trutkę, ma bardzo dużo ochrony. E, ty nie wiem, daj coś tam cokolwiek. E, trujący podmuch. Okej. I ty możesz to zrobić w ten sposób. Dobra, i on się wywali od trutki, zajebiście.
The slow death.
No teraz tego będzie najciężej zabić, bo ma milion ochrony, nie?
Unforeseen. Unforgiving.
Oktocestus za sześć i to krwawienie chyba wbija. No, dokładnie. Yy, bandaż mm, możemy użyć. I napierdalamy. Okej, unik. Mm, trujący podmuch, jak najbardziej. Stakujemy trutkę. Ty nie wiem, wyhealuj za osiem, okej. Odporność na krwawienie. Yy, ty bijaj trutkę kolejną. No musimy ich karać wszystkich z trutki, nie? Inaczej będzie ciężko na tej zatoce, bo nie mam nic do ściągania ochrony. Okej, kolejny Oktocestus za cztery, kolejne krwawienie. Dobra, już tylu bandaży nie będę marnował. Kolejna trutka i już powinien... Dokładnie, powinien się wywalić. Mm. Nie wiem, daj tak. Nie mam leczenia na nim, zaraz muszę to zmienić. To wylecz go. siedemnaście, całkiem zdrowo. Nice. O, coś tam.
dziewiętnaście obrażeń, co jest?
Great is the weapon that cuts on its own.
Okej. Ja pierdolę, ile golda. Co się dzieje?
The light, the promise of safety.
Dobra. Ale kurwa golda. E, z tego co wiem, to daje nam... Nie wiem, co to nam daje. Już sobie sprawdzam. E, posążek ryby. To daje nam chyba boosta do obrażeń, ale ja sobie zerknę. Tutaj mamy enemy. E, woda święcona, buff damage. Dobra. To na trendowatym możemy, żeby jeszcze był mocniejszy, co? Tak zróbmy, okej, zajebiście. Buff do damage'u do obozowiska. E, tam już w takim razie nie idziemy, aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj nie powinno być bitwy, skoro dostaliśmy...
Cruel machinations spring to life with a singular purpose.
Nie ma szans, że ci to zostawię. E, skoro dostaliśmy ją w poprzednim, ale no możemy to sprawdzić. Jak będzie, to będzie dosyć unlucky.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
Okej, no bez bitwy, dobra, także zrobiliśmy sobie. Nie będzie trzeba się tutaj wracać, bo mamy zbadać, mamy zadanie zbadać dziewięćdziesiąt procent sal. Okej, idziemy tu. No jakieś... Z początku wydawało mi się to większe, nie wiem, jakoś tak teraz się zmniejszyło dziwnie. Okej. Mamy jeszcze obozowisko, także ten stres na pewno z niej będzie trzeba ściągnąć. Dobra, tędy. Teraz tutaj, zapraszam. W ogóle zwiat nie wchodzi, bardzo złe to jest, bo się wpierdalam w te pułapki, a nie mam już leczniczych ziół, nie? To jest troszeczkę słabe. Okej, mamy głód. Kolejna sala, witam. Dobra, kolejna walka. Oni są na, tutaj na tej pierdolonej niewidce, nie? Dobra, damy ogłuszenie. Zajebiście. Okej. Yy, artyleria. Zajebiście. Morskie cięcie. Unik, pięknie. Yy, ty ładuj w... Spróbuj tego. Okej, za dwadzieścia, zajebiście.
Eradicated.
Udało się. Ty możesz... Ty stakuj już na nim trutka. To ta, tak zrobimy, to będzie najrozsądniejsze chyba. No i pąklowa bariera, ale dobra, w tego także spoko. Eee...
Jeszcze falę stresu zdążę dać. On daje na dwóch. Ja pierdolę. Zaraz pierdolca dostanie. Dobra, w ten sposób. Zabity i krytyk. Okej, stres delikatnie zszedł. Mm. Granat zarazy, bo to ten dostanie. Na nim stakujemy. Harpun. Okej, bez kryta na szczęście, bo jest kurwa... Niemiło, niemiło, niemiło. Dobra, ty w ten sposób. Jezu, cztery obrażenia, to jest masakra, nie? Oktocestus. To siedem, okej, krwawienie. Yy... Tak. jedenaście. No i dostanie strzała i będzie po nim. Yy... Wylecz. trzynaście, zajebiście. Odporność na krwawienie. No i damy trujący podmuch. I się wywali. Dokładnie, dobra, zajebiście. E, to ty możesz dać... Możesz się wzmocnić. Nic innego nie mam tutaj do roboty. Harpun w okultista, unik, zajebiście. Ty możesz nas wzmocnić. Na razie i tak nie zrobię, póki on ma jeszcze... Dobra.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
No i teraz robimy trujący podmuch.
Precision and power.
Zajebiste to jest, nie? Ona tak nakurwia z tej zarazy. On się jeszcze rusza, ale źle. Morskie cięcie. No dobra, za jedenaście, o kurwa. Yy... Wylecz? O trzy, jeszcze krwawienie. Odporność na szczęście. Yy, dobra, dobij.
Their formation is broken.
Ładnie. Jezusku, ile przedmiotów.
Maintain the offensive.
Mm. Mogę to wziąć za coś? Nie bardzo. Dobra, to sobie to zostawmy na razie. Mamy zwiat, okej. Będę mógł sobie pominąć te dwie sale, ale w nich nie będzie bitew, to tam się przejdziemy. Dobra, to na razie idziemy. Na razie nie robimy jeszcze obozowiska. Domyślne ustawienie sobie zróbmy. Mamy pułapkę. Czy ty jesteś w stanie ją rozbroić? Nie bardzo. W sumie nikt jest. Kurwa, nikt nie jest w stanie. Dobra, próbuj. Okej, udało się. Fart. Fart totalny. O, proszę. No na niego się nie... Jakby nie wiem, idę na piąte levelowe, dobrze mi idzie, to nie dostaję tego, nie? Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale jest skurwysynem potężnym. Używamy na tym przedmiocie e, pochodni i przenosi nas w, do takiego naprawdę skurwysyna, nie? Dobra, pójdźmy sobie w tą stronę, ale tutaj będzie... Nie, nie, dobra. To jednak żartowałem. Cofamy. E, tutaj, dobra, dwie sale chyba mogę sobie odpuścić, to idziemy po prostu w tę stronę. Dobra, bierzemy pochodnie.
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
O, rzadki antyk. No i rzadki antyk chcemy, chcemy, chcemy. E, użyjmy sobie...
W ten sposób i weźmiemy sobie. Dobra, kolejna sala i myślałem, żeby tutaj może obozowisko zrobić. Okej, mamy zwiat, to zaraz wam powiem, czy robimy tutaj obozowisko, czy nie. Dobra, tutaj będzie kolejna bitwa. To spróbujmy sobie tutaj to obozowisko zrobić.
A moment of respite, a chance to steel oneself against the coming horrors.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, że zrobiłem je właśnie teraz. Uuu, nie mam nic, co będzie zapobiegać nocnym zasadzkom, nie? Bardzo niedobrze. Ty się wzmocnij na pewno. O, tutaj mam na leczenie stresu. Okej, zrobimy tak. Zajebiście. Minus dwadzieścia do obrażeń od stresu. Tworzy nowy przedmiot. Chujowe. O, zapobiega nocnym zasadzkom. Okej, delikatny stres możemy przyjąć. E, I możemy zachętę użyć. W ten sposób. Dobra, całkiem spoko to zrobiłem. Okej. Dobra, fajnie. Okej, zapobieganie. Nawet nie wiedziałem, że okultizm ma coś, co zapobiega nocnym zasadzkom.
In Radiance may we find victory.
Bardzo, bardzo sympatycznie, jestem bardzo zadowolony. Dobra, idziemy na kolejną bitwę. Spoko, bo trendowaty jest trochę zbufowany, nie? To mnie cieszy. Ja pierdolę, ile golda. No pojebie mnie, nie? Zajebista wyprawa. Dobra, pochodnia. Wbijamy sobie do kolejnej sali. Dobra, mamy kolejną bitwę. Yy, fala stresu. Kurwa mać. Okej, tak. Ogłuszenie, koniecznie. Robimy na nich. Mm. I tu musisz nakurwiać tego krabopająka. Dobra, krytyk za osiemnaście, nice, schodzi stres. Yy, krabopająk koniecznie stakujemy na nim trutkę. Dobra, on się rusza. Ukłucie tętnicze. Kurwa źle, bardzo źle. Odporność, ale dobrze. Okej. Okay. Ty możesz wrzucić granat zarazy. Tak. Dobra.
Okej, i on się teraz nie rusza i on się wywali w następnej rundzie, zajebiście. Próbuj kolejnego krytyka, zajebiście.
Well struck.
Ma teraz te buffy do kryta, jest cudownie. Trendowaty, zajebisty, nie? Naprawdę. Yy, ty możesz zrobić mimo wszystko artylerię za osiem i on się wywali również, zajebisty ruch, okej.
Press this advantage. Give them no quarter.
No i teraz tylko ten śmieć nam został. Kolejna zaraza. sześć na rundę już. Okej, on się teraz... I to jest jego ostatni ruch, ukłucie tętnicze. Za dwa i pewnie siądzie, nie? On ma bardzo mało odporności. O kurwa, nie mam bandaża, czegokolwiek. Nie wiem, lecz. Coś, cokolwiek, odporność, okej. Yy... Kurde. Dobra, zrobimy tak. jedenaście, dobra, on się wywali. Eee... No szkoduwa.
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade.
Nie wiem, jak się z tego wytegować. Nie, mam bandaż. Dobra, essa, nie widziałem tego, okej, zajebiście. Dobra, musimy iść w tę stronę, czy chcemy, czy nie. Worek do otwarcia, spoko, zawartość jest twoja, dużo golda, lubię, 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 bardzo lubię. Okej, pochodnia.
The twisted faces of the damned, piled high and cloaked in malice.
Kolekcjoner. Okej. Mamy kolekcjonera, dużo kolekcjonerów. Stakujemy na nim trutkę? Tak zrobimy. To może być dosyć ciężka walka, powiem wam szczerze. Bo nie mam nikogo od zadawania obrażeń. To będzie bardzo ciężka walka, nie spodziewałem się kolekcjonera. Dwóch oprychów jeszcze. E, dobra, tak? Jezus, za szesnaście tylko. Dobra. E, przyciągnij mi go.
A devastating blow.
Krytyk za osiem. Zajebiście, udało się. Walka z głową. Kurwa, jeszcze gardę mu dał. Boże. Wyssanie życia. Okej, unik, zajebiście. Dobra, i teraz możemy dać ogłuszenie, ale on to i tak ten dostanie. Nie ma co. Dobra, trutkę na nim stakujemy. Koniecznie. Już ma dziesięć obrażeń na rundę. Krytyk? Bez kryta niestety. Okej, urwanie głowy, patrzcie co. O Jezus, unik, ale fuks. Okej. Eee, trutka kolejna. Wbijamy na nim ile tylko się da. trzynaście obrażeń.
Eee... Wylecz? To zero. No to jest właśnie to. Walka z głową. Gardę dał teraz temu. Dobra, i teraz tego możemy się pozbyć. No nie możemy, bo nie mam jak. Dobra. W ten sposób za sześć, zerowe obrażenia, pięćdziesiąt ochrony, nie? Przywołanie kolekcji. Eee, możemy zrobić to w ten sposób. No halo. Okej, ogłuszenie. Dobra. Eee... Krytyk za siedemnaście, wow! Okej, ogłuszenie. Um. Wylecz. Okej, za siedemnaście. Tak, zro... Nie, unik, o ja pierdolę. Urwanie głowy. No to jest to właśnie, nie? Na szczęście odporność. Dobra, wyssanie życia. Okej, dziewięć, zaraz będziemy ją healować. Oznaczenie. Krytyk, dzięki.
A powerful blow.
Yy... I dobi. Dobra, i on się wywali. Kurwa. Będzie zaraz Death's Door. Dobra, lecz. Do, za szesnaście, pięknie, zajebiście. Udało się, walka z głową. No teraz tylko niech kolekcjoner jeszcze wykona ruchy. No dobra, możemy go dobić nawet, ładnie.
A predator is often blind to its own peril.
Okej, poszło nie najgorzej. Poszło nie najgorzej jak na kolekcjonera, spodziewałem się, że będzie ciężej. Wow. No gold, gold, gold się kurwa zgadza, powiem wam.
These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
Dobra, ty użyj sobie tego i bierz. E, Okej. Ale będzie golda z tej wyprawy, ja pierdolę. Dobra, tutaj nic nie ma, wracamy sobie. W ogóle bardzo mało głodu w tej wyprawie odczuwają, co jest całkiem git. Okej, dwie sale do zbadania nam zostały i to byłoby na tyle. Tutaj zioła lecznicze, których nie mam. O, okej. No tak się trochę połasiłem, to może jeszcze raz. Okej. Nie udało się. Dobra, pochodnia. Wbijamy. Czy będzie tutaj walka? Bez walki. No i ostatnia sala. Pewnie w ostatniej sali będzie. Pułapka niestety. Jezus. Nie mam ziół? Nie mam. <laughs> Kurwa, źle. Ale źle. Dobra, pochodnia.
Możemy sobie użyć.
Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home.
No i ostatnia sala. Okej, ostatnia walka. Z zaskoczeniem. I teraz tak. Mm. Ogłuszenie. Eee, tak. Za osiem, spoko, fajne obrażenia. Możesz spróbować dobić, albo zabijemy... Zabijmy ślimaka. Trędowaty dobije. To nie ma sensu, nie? Nie. No kurwa mać. O, ale chorób nam właśnie wchodzi, to jest hit. Okej, dwadzieścia stresu. Dobra, zabity, spoko, krytyk.
The ground quakes.
Harpun. Za dziewięć, spoko. Do przeżycia. Yy... No dobra, to dobij tego. Okej. No i co, stakujemy trutkę, standardowo. No inaczej tego nie pokonam. Ma siedemdziesiąt pięć ochrony, to nawet nie ma kurwa szansy. pięć. No nie ma szans, nie? Okej, okay, Octocestus. To siedem. Kolejne krwawienie, opierdolę, krwawienia. Okej, pudło, zajebiście. Yy, wylecz. Za pięć tylko. I krwawienie. Dobra, trujący podmuch. Krytyk za jeden, zajebiście. osiem obrażeń na rundę. Za pięć. Próbujemy. Nie poddajemy się. Okej, Octocestus za pięć. Nie, ona jest w ogóle... Koniec, stracimy ją chyba.
Your hands break from becoming unwound.
Eee, zróbmy tak. Jo, ale to był dobry ruch, ale ona ma krwawienie. Dobra. Okej, elo, łatwo. Trutka. Dobra, on się wywala i musimy zabić tylko tego.
Wodne uderzenie jeszcze, ale tutaj mamy barierę. Okej, odporności. Czy ja mam jakieś bandaże? Nie mam, kurwa. Dobra, dobi. Okej, ładnie. Dobra, jest gituwa. Kontynuuj przygodę, zobaczmy, czy jakiś zwiat.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Okej, okay, bez zwiadu, także kończymy. Go prawie trzydzieści minut odcinka na średniej wyprawie. Nie wiem, jak to się dzieje tak szybko, nie?
We will find all manner of great and terrible things in this watery tomb.
dwadzieścia sześć tysięcy koła, spoko. Okej, mroczna pokusa. To jest niedobre. Znużenie, nieustępliwość, nieustępliwość, okej. Wracamy sobie do osady.
Women and men, soldiers and outlaws, fools and corpses.
O sześć więcej rekrutów niż zwykle, spoko. Także, moi kochani, ten odcinek zrobiłem sobie po prostu krótszy. pięćdziesiąt dwa ka golda, wow.
All will find their way to us now that the road is clear.
Oni wyleczyli sobie stres, spoko, wszystko zajebiście. Wszystko poleczone. Uuu, oprych na trzecim poziomie. Ej, spoczko. Sobie go weźmiemy chyba. Zamiast... Zamiast jej. Odwołajmy ją sobie i weźmy sobie oprychę.
It is done. Turn yourself now to the condition of those poor devils who remain.
Okej, spoko, fajnie. O, reszta, reszta mnie nie interesuje zbytnio. Wóz wróżbiarki jakiś, spoko. Dobra, zobaczmy sobie, jak to tutaj wygląda. Zatoka delikatnie zrobiona. Tutaj będziemy mieli długą na czempionie. To tego raczej sobie nie poradzę. Znaczy poradziłbym sobie, ale ten item taki... Ech. Takie łajniarskie te przedmioty. Naprawdę. No dobrze, moi kochani, tymczasem ja bardzo serdecznie dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych. Na razie, cześć!